I podobnie budowlanka, tak jak tutaj pan dyrektor wspomniał, no sądzimy, że akurat takie kierunki jak budowlane powinny się cieszyć ogromną popularnością, bo budować się zawsze będzie i praca w tej dziedzinie jest, a jednak młodzież nie bardzo chce się kształcić w naszej budowlance, mimo że w Nowej Dąbie bodajże tam akurat szkoła w Stalowej Woli, przepraszam, w Stalowej Woli podobno nabór jest doskonały i pęka w szwach, także chcielibyśmy te dzieci przyciągnąć do nas.
Stalowej Woli.
Dlaczego? No, ja nie ukrywam, że mnie tu serce boli, jeżeli mówię o tej ilości właśnie brakujących etatów, bo sytuacja w Tarnobrzegu no, nie musiałaby być tak dramatyczna. Ja nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby nauczyciele, którzy teraz pracują, są powiedzmy w tym wieku średnim, żeby oni tą pracę utrzymali. Składa się na to kilka czynników, nie tylko niż demograficzny, ale właśnie tak jakbym powiedziała, nasze może zbyt małe, znaczy może nie nasze, ale te starania właśnie tak jak powiedzieliśmy, może za mała atrakcyjność, może za mała promocja w poprzednich latach. Nie ukrywam, że też sytuacja związana z emerytami. Emerytura jest przywilejem, ale w Tarnobrzegu, proszę Państwa, mamy na dzień dzisiejszy czynnie pracujących 27 emerytów, przy czym 66 nauczycieli, którzy nabyli prawo do zasiłku kompensacyjnego, a osób tracących pracę no jest zdecydowanie mniej. Także chciałabym, żeby w ciągu tych 3-4 lat ta sytuacja w zatrudnieniu nauczycieli się po prostu unormowała, więc staramy się robić wszystko, żeby tą pracę zapewnić i tym głównie się kierujemy. Jeszcze tu chciałam na koniec powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, jeśli chodzi o sytuację finansową. Nie ma się co łudzić, że jest łatwo, bo tak jak żeśmy wspominali, pieniędzy mamy za mało, te 11 milionów długu mamy, ciągle staramy się z niego zejść, ale robimy to kosztem pewnych oszczędności. W związku z tym no bezwzględnie dosyć, tutaj jest moja prośba też do dyrektorów i społeczności szkolnych, żeby rozumieli nas. Godziny karciane w tym roku znikają. Liczymy na aktywność nauczycieli, niestety tych, którzy mają pracę, że jednak będą się starali zrozumieć nas, że pewnych rzeczy nie możemy oferować, dlatego że chcemy doprowadzić do równowagi finansowej. W związku z tym bon jest takim narzędziem, który pozwala nam pilnie przyglądać się temu, jak te koszty wydajemy. Wydajemy i tak na oświatę, tak jak mówię, bardzo dużo, dlatego że wszystkie środki zainwestowaliśmy w projekty, no i będziemy musieli teraz zainwestować również w internat, co w przyszłości pozwoli nam zracjonalizować koszt utrzymania tego budynku, dlatego że w tym momencie w internacie mamy od 20 do 40 uczniów.
A internat jest obliczony na 100 osób, więc budynek utrzymujemy, budynek praktycznie stoi pusty, trzecie piętro, tam wiatr hula, jest nieocieplony, jest nieefektywny, a jednak utrzymać go trzeba. Także tutaj wspólnie z nowym dyrektorem chcemy doprowadzić do tego, że budynek zostanie wyremontowany. Własnymi środkami będziemy remontować trzecie piętro, pozostałe dwa piętra są wpisane w projekt. W projekt jest wpisana termomodernizacja, także liczymy, że za 3 lata internat będzie odnowiony i będzie pełen dzieci. W ten sposób dzięki subwencji nam się on skalkuluje i wyjdziemy na swoje, tak bym powiedziała. Także taka jest mniej więcej nasza polityka. Jeszcze chciałam to powiedzieć słówko o strategii. Przygotowaną mamy już prawie w całości strategię dla zawodowców. Na temat tej strategii będziemy się starali rozmawiać w jesieni. Zorganizujemy kolejną debatę po ogłoszeniu programu, powiedzmy tego rządowego. Postaramy się jeszcze przyjrzeć, jak wygląda program, jakie są nasze założenia, jak wygląda nasza strategia. Porównamy to i oddamy to pod konsultacje społeczne. Także w trakcie debaty zaprosimy wszystkich zawodowców, nauczycieli i wszystkich, którzy mają coś do powiedzenia na temat szkół zawodowych i będziemy dyskutować nad tą strategią, zanim ją postaramy się wdrożyć w życie. To tyle z mojej strony. Ja dziękuję.
To proszę Państwa, to tak jak pan dyrektor Sawicki powiedział, że tu praktycznie będziemy walczyć o każde dziecko i nie tylko dyrektorzy, ale też samorząd. Tutaj przy takiej mocnej współpracy pana dyrektora Pilarskiego udaje nam się pozyskiwać młodzież z Ukrainy, tak jak pan dyrektor powiedział, z okolic Złoczowa. W tym momencie na dzień dzisiejszy mamy około 47 podań. No tak liczymy na razie, że tak w tym roku jesteśmy w stanie pozyskać w granicach 50 dzieci z Ukrainy. Te dzieci będą zagospodarowane w internacie, także tutaj jeżeli chodzi, tak jak pani naczelnik powiedziała, tych dzieci w internacie w tym momencie jest między 20 a 40, to w zależności od pory roku. No, jeżeli te dzieci z Ukrainy, a mówimy tu o dzieciach, które są zapisane, czy będą zapisywane do szkół ponadgimnazjalnych, w większości zespół szkół numer 1, zespół szkół numer 2 i parę osób chyba do liceum ogólnokształcącego, to wtedy praktycznie internat będziemy mieli już wypełniony do tych 100 osób.
2 i 3.
Tak jak pani naczelnik powiedziała, będziemy starali się zagospodarować jeszcze kolejne, to trzecie piętro, by w latach następnych też pozyskiwać dzieci z Ukrainy. To też jest no, 50 dzieci, no to praktycznie to są dwa oddziały, także to są, na te dzieci jest subwencja i do szkoły, i na internat, także wzorem niektórych miast w Polsce, akurat przy granicy wschodniej też staramy się Przez te dzieci, no nie powiem, że ratować tarnobrzeską oświatę, bo o tą oświatę już walczymy praktycznie od 2 lat, ale na pewno będzie to wzmocnienie, a korzyści będą i z jednej, i z drugiej strony.
Obustronnie.
A jak z barierą językową? Bo to różne przedmioty, różni nauczyciele, a jednak.
Te dzieci tutaj pan dyrektor może powiedzieć, one są przygotowane.
Mogę mówić? To znaczy te dzieci, jak są w Nisku w RCZ, to tak, one już się uczą na Ukrainie polskiego, a oprócz tego ministerstwo przewiduje 5 godzin tygodniowo dodatkowo języka polskiego. Czyli to jest utrzymanie też dla polonistek. Czyli mówię, tak jest w tej chwili w RCZ w Nisku. Na 47 osób, które są, jedna osoba prawdopodobnie pojedzie na Ukrainę z powrotem, bo się nie uczy, ale 3/4 uczniów mają średnią ponad 4 i nawet dziewczynka nazywa się Olesia Pyrcz, ma ponad 5. Czyli oni się bardzo dobrze uczą, te dziewczyny. Bo akurat jest pół na pół, jest połowa chłopców, połowa dziewczyn. Więc bariery językowej, na pewno na początku jakaś tam bariera jest, ale myślę, że oni bardzo szybko nauczą się płynnie mówić po polsku. I na pewno w przyszłości zasilą uczelnie wyższe w Polsce. Daj Boże, żeby to było w Tarnobrzegu.
Ja mam jeszcze pytanie do pani naczelnik, jak jesteśmy przy bonie oświatowym. Czy są już jakieś policzalne efekty od wprowadzenia tego bonu? Czy już można mówić o jakichś oszczędnościach dla budżetu miasta?
To znaczy tak, w tamtym roku, tak jak mówiłam, miesięczne oszczędności wynosiły około 35 tysięcy, ale proszę Państwa, bon nie został wprowadzony, jakby to powiedzieć, jako sposób na oszczędzanie, tylko jest to narzędzie, które pozwala monitorować to, co tak naprawdę jest. Dlatego, że kiedy nie mieliśmy bonu, zatrudnianie nauczycieli odbywało się na takiej zasadzie, powiedzmy sobie, uznaniowej. Każdy dyrektor mówił, że no, ma takie i takie zapotrzebowanie, tylu i tylu nauczycieli i generalnie rzecz biorąc ręcznie było to sterowane, że no rzeczywiście tyle z wyliczeń wynika. Nikt nie był w stanie tego tak dokładnie skontrolować, natomiast bon w przeliczeniu na ucznia, tak jak to wielokrotnie tłumaczyłam, pozwala zracjonalizować te etaty. W związku z tym bon to jest tak naprawdę narzędzie organizacyjne, które tylko pozwala nam kontrolować stan zatrudnienia. I on tylko temu służy. On nie będzie przynosił nam jakichś ewidentnych oszczędności w następnych latach z wyniku samego działania bonu, bo on działa za każdym razem w ten sam sposób. Pozwala nam, tak jak mówię, policzyć. Zmniejsza się liczba dzieci, automatycznie mamy przelicznik, ile powinno wyniknąć z tego etatów, czyli na ile nas stać. I nie ukrywam wcale, że w tym roku bon no, drastycznie w tych szkołach, powiedzmy po pozamiejskich, na osiedlach podmiejskich, on się absolutnie nie dopinał. Także mamy przynajmniej świadomość, ile musimy do tych szkół dołożyć i ile nas racjonalnie to kosztuje, że te trzy oddziały takie malutkie utrzymujemy. On nam tylko pozwala pokazać, jaka jest rzeczywista sytuacja, bo on jako program liczy.
Aha, bo ja pamiętam rozmowę, że w trakcie wprowadzania tego bonu, że padła tam kwota, ile ta firma, która wprowadziła, prywatna firma ten bon, że wzięła tam chyba 70 tysięcy.
Mhm.
60.
To znaczy 40 tysięcy w sumie za sam audyt i bon, bo 20 to jest i tak program, który i tak kupujemy jako arkusz organizacyjny.
60. I pamiętam też, że pani naczelnik mówiła chyba, że już w pierwszym roku około 1 000 000 złotych dla budżetu, że już zaoszczędzimy. I dlatego pytam, czy już to jest policzalne.
Znaczy miliona nie, 35 tysięcy
Tylko to tak jak powiedziała pani naczelnik, ja wiem, tylko kwestia jest taka, bo tutaj nie mówimy o oszczędności w oświacie, bo jeżeli powiedzmy zaoszczędziliśmy na bonie organizacyjnym, to te pieniądze, nawet większe pieniądze przeznaczamy na akurat czy na remont, czy na termomodernizację placówek oświatowych, gdzie planujemy w 2017 roku wydać kilkanaście milionów złotych.
wydajemy.
To nie można mówić tutaj o oszczędności w oświacie, gdzie my w tą oświatę inwestujemy większe pieniądze.
Aha, a to może inaczej, to liczba etatów, czy się zmniejszyła, czy się zwiększyła i ewentualnie o ile?
To znaczy liczba etatów się zmniejsza, ale liczba etatów się zmniejsza cały czas, dlatego że zmniejsza się liczba dzieci. To jest jedno z drugim związane, a bon jest tylko narzędziem, które pozwala to liczyć.
A potrafi pani powiedzieć, ile tych etatów mamy mniej już w tym momencie?
Podejrzewam, w tamtym roku ubyło nam około 11 do 14 etatów w całym mieście. No w tym roku liczymy na to, że będzie to chyba liczba porównywalna.
Ale tak jako ciekawostka, w 2014 roku też było tak około 11 etatów, gdzie nie było bonu organizacyjnego.
Ale tak, dokładnie, to była
Także to nie jest tak, że bon organizacyjny powoduje, że tutaj nagle wzrasta zwalnianie nauczycieli.
liczba zwolnień.
Rozumiem. I jeszcze jedno pytanie o tych urlopach zdrowotnych, bo powiedziała Pani, że część tych nauczycieli przeznaczonych do zwolnienia przechodzą na te urlopy zdrowotne.
Mhm.
I kto za to płaci te urlopy zdrowotne?
Mhm. No niestety za to płaci miasto, czyli wszyscy płacimy.
No właśnie, bo to sama nazwa mówi urlop zdrowotny, służy chyba podratowaniu jakiemuś zdrowia i tak dalej. Czyli nagle zdrowy nauczyciel, który jest dzisiaj w pracy, jutro otrzymuje, czy wie, że będzie zwalniany, on ucieka, to chyba coś jest nie w porządku, mi się wydaje.
Nauczyciele mają takie prawo i z tego korzystają, także tutaj ciężko polemizować z tym.
Mhm.
Takie są przepisy i...
Mhm.
To tak na zakończenie, proszę Państwa, jeżeli nie ma pytań, to poproszę pana dyrektora Rafała Sawickiego, żeby powiedział jako organizator, żeby powiedział o ogólnopolskim, olimpiadzie Buduj z pasją.
Olimpiadzie.
Tak, Szanowni Państwo, w dniach 12-13 maja w Tarnobrzegu, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 naszej tarnobrzeskiej budowlance odbędzie się piąty finał Olimpiady Budowlanej, Ogólnopolskiej Olimpiady Budowlanej Buduj z Pasją. Jest to wielkie, historyczne wydarzenie, myślę, że nie tylko dla szkoły, dla budowlanki tarnobrzeskiej, jak i również dla miasta, ponieważ finał Olimpiady Nieczęsto gości w mieście, jakim jest Tarnobrzeg, a nam organizatorom, czyli szkole, jak i również Centrum Kształcenia Praktycznego, udało się namówić kapitułę, udało się namówić Krajową Federację Edukacji Zawodowej i Sportu Budowlani do tego, żeby ten finał odbył się w Tarnobrzegu. Szanowni Państwo, 16 najlepszych ekip, dwuosobowych ekip zawita do naszego miasta i będą rywalizować w dwudniowych zmaganiach o prymat najlepszych budowlańców w Polsce. Patronat honorowy objął prezydent miasta Tarnobrzega nad imprezą, jak również Ministerstwo Edukacji Narodowej. Natomiast sponsorem generalnym, przekazującym duże nakłady finansowe na organizację olimpiady jest firma Sopro. Oprócz tego sponsorami mniejszymi są inne firmy znaczące budowlane w Polsce. I dwudniowe zmagania na pewno będą się cieszyły dużym zainteresowaniem, bo już wiemy o tym, że świadczy o tym duża ilość firm zainteresowanych szkoleniem nauczycieli, jak i kadry pedagogicznej, uczniów, która będzie gościła w budowlance w Tarnobrzegu. No i ja uważam, że jest to taki dobry prognostyk na przyszłość. Jest to kapitalna promocja szkoły naszej, tarnobrzeskiej budowlanki, jak i również promocja miasta. Także gorące słowa uznania tutaj dla prezydenta miasta Tarnobrzega, który również bardzo mocno zaangażował się w organizację tego turnieju. A wszystkich mieszkańców Tarnobrzega serdecznie zapraszam jako dyrektor szkoły do Domu Kultury 13 maja na godzinę 12 na wręczenie nagród, ogłoszenie werdyktów, ponieważ myślę, że warto być i zobaczyć, z czym młodzież się zmaga. Tak jak już powiedziałem, jest to wielkie historyczne wydarzenie dla tarnobrzeskiej budowlanki, ale i miasta Tarnobrzega. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, już nie związane z oświatą na koniec.
Dzięki.
Z ostatniej konferencji nad jeziorem dowiedzieliśmy się, że nie będzie plaży dla psów. Co będzie teraz w tym miejscu, co była ta plaża?
Tutaj powiedzmy sprawami infrastruktury nad Jeziorem Tarnobrzeskim zajmuje się prezydent Wojciech Brzozowski. Nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie będzie plaży? Dla psów?
Proszę?
O, dlaczego?
Nie będzie. Bo nikt nie korzysta.